Dzisiaj całe mnóstwo gości. Gaja Kołodziej, autorka książki, powieści Dar, a także Agnieszka Kochańska i Jan Giemza z portalu Bóg z nami. Tak, my słuchaliśmy muzyki, a oni się tam dogadywali już na spotkanie autorskie, na to, żeby coś tam o tej książce, na portalu i tak dalej. Bardzo się cieszę właśnie, tak naprawdę to jest ideą tego programu, żeby kontaktować ludzi ze sobą i żeby coś z tego fajnego wynikało. Agnieszka, Janku, oddaję Gaję wam.
Gaju, ja właśnie chciałem zapytać ciebie, bo jesteśmy w Stowarzyszeniu Pisarzy Polskich i jak to wygląda, nie wiem, mi się to zawsze kojarzyło to stowarzyszenie z takimi zamkniętymi pomieszczeniami zadymionymi, gdzie są ludzie i popijają whisky i dyskutują o literaturze.
Tak. Wokół okrągłego stołu albo podróżnego. No.
Może tak jest, ja takich spotkań jeszcze nie widziałam.
A powiedz mi w ogóle, jak tam się dostałaś po prostu?
Ja zostałam członkiem w sposób, jaki każdy może zostać członkiem. Trzeba mieć minimum 2 książki na koncie oraz 2 rekomendacje członków stowarzyszenia.
Mhm. I zdobyłaś takie rekomendacje bez problemu.
<laughs> Bez problemu zdobyłam rekomendację, trochę to trwało.
Zdobyła.
Oczywiście tam komisja się zbiera raz na pół roku chyba i decydują na temat właśnie, czy chcą przyjąć, czy nie. Na pewno zapoznają się z tymi książkami. No i decyzja została podjęta. Jestem członkiem Stowarzyszenia Pisarzy Polskich i bardzo się z tego cieszę.
Gratulacje.
Duma cię rozpiera.
Oczywiście, a ta książka jest dość już spokojna, ta Dar, jak mówisz, a następne, czego można się spodziewać po tobie?
W następnej wracam w sensację, wracam w akcję. Napisałam kolejną książkę zatytułowaną Księżniczka w blasku sławy i cieniu obsesji. I według mojej koleżanki, która już zapoznała się z książką, powiedziała, że jest to różowy kryminał z czarnym humorem.
<laughs> Różowy.
I jest o mediach podobno, tak?
Owszem, jest o stacji telewizyjnej, jest
Zdradziłaś mi to na ucho. Proszę.
obsesyjny, może nie morderca, ale prawie morderca.
Morderca dziennikarz?
<laughs> Nie będę zdradzać szczegółów, ale się dzieje i jest policja, jest ochrona.
Kogo morduje? Kogo morduje też nie może zdradzać.
Nie będę zdradzać szczegółów.
Ja bym paru ludzi mediów zadusił, ale to... <laughs>
Książka na wiosnę przyszłego roku.
Mi się to różowy podoba, to określenie.
Prawda?
Takie to coś jest, ten róż, ja lubię różowy. A teraz ja mam pytanie, bo ja oprócz tego, że lubię czytać, a sama nie piszę, ale mnie bardzo zainteresowało to, kiedy tu nam powiedziałaś przed chwilą, że sama projektujesz okładki, czy takie właśnie kwestie, że chciałabyś też coś projektować, właśnie okładki, czy coś składać, tekst, typografia w tę stronę. Projektowanie właśnie. I chciałabyś też w to iść oprócz pisania?
Te okładki zaczęły się od tego, że ja swego czasu chciałam być aktorką i zawsze marzyłam, żeby znaleźć się na plakatach. I <laughs> kiedy okazało się, że jednak ta moja książka, pierwsza książka ukaże się drukiem, zaproponowałam, że zrobię okładkę, co się zostało przyjęte dość pozytywnie. I tak powstała pierwsza okładka, potem druga, teraz trzecia i obecnie projektuję okładkę kolejnej książki. Więc podoba mi się ta sprawa. Może już jak do tej pory były to moje zdjęcia, teraz już chcę od tego odejść i zrobię książki bardziej poważne, jako że piszę teraz dla troszkę starszego czytelnika.
Znaczy sugeruję, że twoje zdjęcia były niepoważne.
Jest bardzo poważne zdjęcie.
Nie, ale tak jak sam zauważyłeś, wyglądam za młodo, a ja jednak chcę uderzać w troszkę grono
Zamyślenie.
Mhm.
czytelników, więc myślę, że może na tył okładki, nie wiem, póki co myślę o czymś bardziej, bardziej poważnym.
Ale czujesz się bardziej pisarką, czy tak szerzej artystką?
Pisarką.
Pisarką bardziej.
Pisarką konkretnie. <laughs>
A aktorstwo to ciekawe. No, a teraz jest nie aktorstwo, tylko psychologia.
Psychologia, ale o aktorstwie napisałam moją kolejną powieść, tak jak mówiłam, jest o mediach, o stacji telewizyjnej i główną bohaterką jest aktorka.
Mhm.
No, tak wybiegliśmy w przyszłość, ale jeszcze mnie ciekawią te początki właśnie, kiedy siedziałaś na matematyce <laughs> i uznałaś, że to nie dla ciebie.
Dzięki.
Powiedz mi, czy ja na przykład miałem takie wrażenie w szkole, jak siedziałem, że ci wszyscy ludzie, może nie wszyscy nauczyciele, ale jednak trochę się męczyłem, słuchając ich pseudomądrości. Miałem wrażenie, że nie wiem, ich wskazówki daleko mnie nie zaprowadzą. I nie wiem, czy ty wybrałaś swoją jakąś własną drogę, czy... Powiedz mi w ogóle, jak ci się podobało w szkole? Czy tam się męczyłaś, czy...
Osoby, które już przeczytały moje książki, raczej potrafią stwierdzić, że nie za bardzo mi się podobało w szkole. Ja tak naprawdę edukacją zachwyciłam się już na studiach i naprawdę uniwersytet uważam za najlepszy wynalazek edukacyjny. A szkoły, cóż, każdy z nas musi je znieść z większym lub mniejszym trudem. Moje książki są tego żywym dowodem.
No właśnie miałem takie wrażenie, że się trochę męczyłaś.
Kochani, czas nas trochę goni. Nie chcę wam przerywać, mam nadzieję, że do takiej rozmowy jeszcze dojdzie, a na pewno dojdzie między wami jeszcze na... Kochani, dziękuję. Jeśli mieliście takich strasznych nauczycieli matematyki, to w imieniu innych nauczycieli, wszystkich nauczycieli matematyki, przepraszam was <laughs> za to.
O te.
Naszymi gośćmi byli Gaja Kołodziej, Agnieszka Kochańska i Jan Giemza, którzy się wkrótce spotkają na spotkaniu autorskim. Gai, powiedz jeszcze, gdzie będzie, kiedy.
Jest przyszły czwartek, nie, dokładnie za tydzień już, przepraszam, w środę o 18:00 w Centrum Informacji im.
Mhm.
Jana Nowaka-Jeziorańskiego na Czerniakowskiej, czyli na Powiślu.
O godzinie 18, nie spóźnić się, tak?
18:00. <laughs> Już za tydzień.
No fantastycznie. No cóż, polecamy twoją książkę, twoje książki. No i tę, którą już napisałaś, która będzie wiosną. I co, i piszesz kolejną.
Piszę kolejną.
Ale to na razie ci, tak? To co, zawyjemy? Do księżyca. Senzu.